Możecie pójść. <laughs> Nie, ale ja, ja mam tylko takie krótkie poselstwo, które się wiąże z tym, co już mówiłem na, na tej grupie u nas w poniedziałek i w związku też z tym, co no, w tym wstawienniczym przerabiamy. Chciałbym takie yy, kilka słów powiedzieć o tym, żebyśmy mieli luz teraz w tym czasie. Bo ja wierzę głęboko w to, że jest czas, w którym my naprawdę odkupujemy siebie, odkupujemy swoje osobowości. Te, które w ogóle mamy w Chrystusie. Te, które tak naprawdę gdzieś tam nas funkcjonują. Nie tak dawno żeśmy łamali w ogóle zwierzchność, która, która była zobrazowana jako kowal, która była obrazem, nie wiem, czy oglądaliście wszyscy Królestwo Niebieskie film, który tak się nazywa też ta wspólnota, ale w tym filmie Królestwo Niebieskie był Orlando Bloom, główny aktor, który on na samym początku filmu, on był kowalem u siebie w takiej pipidówie, w takiej wiosce zwykłej. Gdzieś tam pod zamkiem, niedaleko zamku, on był kowalem. On nie wiedział, kim jest jego ojciec. On myślał, że tak jakby ma to z pokolenia na pokolenie i on robi dobre rzeczy. On myślał, że robi moralne rzeczy, on myślał, że robi dobre rzeczy, te, które słuszne rzeczy, bo przecież utrzymuje rodzinę, później ta rodzina coś mu się rozleciała i on teraz próbował sobie samemu udowodnić, że ciężką charówą jest w stanie dojść do czegoś w swoim życiu. Jego motywy były takie, po pierwsze wyrzuty sumienia, po drugie rzeczy, robienie tak jakby religijne rzeczy, robienie rzeczy, które według reszty ludzi zyska w oczach innych ludzi, jednocześnie sam odpokutuje gdzieś za, te, za, za, za rany, które ma w sercu, za, za wstyd w stosunku do kim jest tak naprawdę, wstyd wewnętrzny, wstyd tym, kim się stał. Tym, kim się stał tam. I często chrześcijanie mają takie poczucie wewnętrznego wstydu, że narodzi, narodzili się na nowo, poszli za Chrystusem i to, co oni teraz robią, jest owiane poczuciem wstydu. Czemu? Bo nie są sobą. To jest związane z brakiem akceptacji, które żeśmy łamali też przez cały tydzień. Ale ten obraz tego kowala, yy, on się zmienił wtedy, kiedy przyszedł ojciec do niego. I on, ten ojciec, który był w tym filmie, on przyszedł do niego i on mu powiedział, kim on tak naprawdę jest. Żeby on wrócił teraz, bo ma wielkie posiadłości w Świętej Ziemi, w Jerozolimie i on w ogóle baronem jest. I teraz wejdzie za, w jego miejsce. I to jest taki proroczy obraz odnośnie życia większości z nas, myślę, jeśli nie każdego na jakimś pułapie nas dotyka. Że my jesteśmy w miejscu, w którym na różnym pułapie dochodzimy, czy Od początku czerwca, ja wierzę, że jest taki przedział, od początku czerwca maksymalnie do końca lipca będzie, czy gdzieś do po... ale wierzę, że do połowy lipca będziemy mieli takie nowe objawienia związane z naszą osobowością, co my tak naprawdę chcemy, że nam się będzie nasza wizja realizacji naszej osobowości będzie się kreować, ale w związku z tym będą upadać też rzeczy, które żeśmy robili do tej pory, bo to nie będzie kompatybilne z nami wewnętrznie. Robiliśmy jakieś rzeczy, ale to były rzeczy, które musieliśmy robić w cudzysłowie, bo mieliśmy presję robienia tych rzeczy, że my sami potrzebujemy to zrobić, żeby coś udowodnić, żeby do czegoś dojść, żeby, że, że ja sam sobie dam najlepiej, poza tym ja innym pokażę, że ja, że ja, że ja dam radę. I teraz te rzeczy będą, te, i teraz te rzeczy, które były robione na siłę, one będą upadać, ale będą się nowe rzeczy po-, pokazywać. I w związku z tym może być coś takiego, będzie przetasowanie. Yy, bo nie do końca będziemy wiedzieć, że coś nam nie pasuje, ale nie do końca jeszcze będziemy wiedzieć, co yy, w takim razie mamy robić. I my nie możemy mieć z tym problemu. My musi, nie, nie możemy się bać na przykład, że mamy chaos w życiu. Nie. Trwamy na skupieniu, w ogóle trwamy cały czas w modlitwie, yy, poszerzamy w ogóle perspektywę patrzenia na siebie i pierwszą rzeczą, którą chciałbym powiedzieć, żeby nie było czegoś takiego, że my teraz pochopnie podejmujemy decyzję. Dajmy sobie czas na te rzeczy, żeby nam się utwierdziło, co jest nasze i w związku z tym na przykład dopiero od lipca podejmowali jakieś decyzje z naszym takim, z takim praktycznym działaniem. Z takim na przykład, nie wiem, faktycznie przykład, o którym ty mówiłeś. Kształtuje mi się wizja, że chcę grać na organach, nie? I od lipca dopiero podejmuję decyzję, że faktycznie będę, będę to robił. Bo teraz jeszcze nie wiem, nie wiem, czy mam zajaranie, nie wiem, czy mi to tak przyszło, czy w związku z jakąś mową mi się teraz podbudowało, czy coś, ale pielęgnuję to, rozmyślam o tym i jeżeli mi się to ułoży faktycznie, podejmuję decyzję, że zacznę ćwiczyć, że zacznę chodzić na lekcje i zacznę też grać w związku z tym. Tak, że, że po prostu praktyk, że wtedy wchodzę w dyscyplinę w związku z tym tematem. Z jakimkolwiek tematem wchodzę w dyscyplinę i, i uosabiam swoje życie, wiążę swoje życie w związku z tą rzeczą, którą chcę robić teraz na, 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 na co dzień. Więc żebyśmy się po prostu nie bali, że jest jakiś rozgardiaż, bo my jesteśmy, my mamy relację z Bogiem. Od, musimy odpocząć też i wiedzieć, że my wiemy. Tylko żeby to dotarło czasami do nas niektóre rzeczy, to musimy się uspokoić po prostu. Jak się poukładają te rzeczy, to dopiero wtedy z miejsca wiary, czyli z miejsca pewności, bo się poukładało te rzeczy, wejść w te rzeczy. Na spokojnie, jest luz.
Co? A ja myślałem, że ten, że wszystko powiedziałem już. Nie, już nie będziesz wiedział. To. <laughs> Nie. To jest, to jest pierwsza rzecz, yy, która jest związana z tym tematem, ale druga rzecz jest związana z tym, co yy, przeczytam ten fragment, który myślę, że każdy zna, ale chciałbym, żeby go jeszcze raz przeczytać. Wtedy duch zaprowadził Jezusa na pustynię, aby go kusił diabeł. A gdy pościł czterdzieści dni i czterdzieści nocy, wówczas łaknął. I przystąpił do niego kusiciel i rzekł mu: jeśli jesteś synem Bożym, powiedz, aby te kamienie stały się chlebem. A on powiedział, odpowiadając, rzekł: napisano, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Boga. To już bym się zatrzymał. Jezus idzie na pustynię. Jezus yy, później wraca z tej pustyni yy, pełen, tam jest napisane pełen mocy, tak? Pełen ducha, nie? I Jezus w tamtym czasie, on nabiera w ogóle wizji do swojego życia. On nabiera wizji, nabiera czego, czego, czym jest też obrazem ta moc ducha? No namaszczenia swojego, nie? On, a czym jest namaszczenie? Namaszczenie jest moc do realizacji zadania, które, które stoi przed Jezusem, nie? Czyli co? On zaczyna widzieć, nie wiem na jakim pułapie jest tam, ale zaczyna widzieć, bo skoro ma to namaszczenie, to zaczyna widzieć też, co ma do zrobienia w związku z tym. Więc on nabiera wizji do swojego życia, nabiera przekonania, widzi, widzi, widzi kim jest jako człowiek już i on bierze już moc, nabiera, więc on, kiedy przychodzi już z tej pustyni, to on od razu zaczyna działanie. I my jesteśmy w trochę podobnym miejscu. Mam na myśli, kształtuje się nasza wizja, kształtuje się, wyrabia się nasza wizja każdego z nas. W związku z tym te nabieramy, nabieramy tak jakby perspektyw do tego, żeby to namaszczenie, namaszczenie uwalniać. Tylko że teraz w to miejsce przychodzi kusiciel często. I pierwszą rzeczą, którą jest, padają na przykład pytania, czy ja, jeżeli ja się poświęcę na granie na organach, czy ja będę miał pieniądze na przykład. Czy jeżeli ja wejdę w swoje powołanie, czy ja będę miał na chleb? Czy ja zapewnię sobie dobrobyt materialny na przykład? Czy jeżeli ja poświęcę się na swoją wizję w Królestwie, na to, co mi się w ogóle, na szerzenie Królestwa, czy ja będę miał na codzienność w ogóle, na te, na te takie rzeczy, na przeżycie, na tak zwane. To jest pierwsze pytanie, a tak naprawdę chciałbym, żebyśmy się zbadali, czy tu nie chodzi czasem o to, żeby na tym Królestwie dobrze żyć. Czy to nie jest pierwszy motyw, żeby na, w Królestwie dobrze żyć. Żeby po prostu dobrze na wypasie po prostu funkcjonować. I tu nie chodzi o to, czy my mamy w, w, w Królestwie funkcjonować na wypasie. Tu nie chodzi o to. Tutaj chodzi o to, czy tym motywem nie jest to, że te moje namaszczenie, ono mi pomoże w tym, żeby, żebym ja żył na wypasie. Bo oczywiście, jeżeli szukamy Królestwa, a każda nasza wizja, każde nasze w ogóle parcie na Królestwo powinno się, wiąże się w ogóle z tym, że szukamy Królestwa, a wszystko inne będzie nam dodane. To i tak będzie wynikać z tego, ale żeby nie było odwrotnie. Że my, na przykład mam namaszczenie do No, choćby nawet w uwielbieniu, tak? Mam namaszczenie, nie wiem, w ogóle mam umiejętności, mam talenty niesamowite w graniu, w śpiewaniu czy w czymś takim, nie? I, i możesz mega usługiwać w kościele i, i nie wiem, uwalniać moc Bożą, choćby nawet na uwielbieniu, nie? Ale ostatecznie decydujesz się, że idziesz ćwiczyć, zapisujesz się do szkoły, czy tam, wiesz, ktoś cię kształci i ty w tym, na tym uwielbieniu nie jesteś, bo twoim motywem jest to, żeby zarabiać pieniądze poprzez na przykład te talenty. O co tutaj chodzi w tym, w tym pierwszym? No właśnie o to, żeby Jezus poprzez to, co zdobył na pustyni, to, co odebrał na pustyni, żeby On zrobił przysługę diabłu, żeby zaciągnął się po rzeczy materialne. Rozumiecie, o co chodzi? Rozumiecie, czy nie rozumiecie? Czy jeżeli ja odkrywam, jaką mam moc, jaki mam potencjał w sobie, więc teraz hura w świat. Bo ty masz to. Ty to masz. Dary, powołania są nieodwołalne, tak? Więc ty od, odbierasz objawienie, jaką masz siłę, jaką masz moc, jaką masz potencjał, tak? I ty zaczynasz teraz karierę robić w tym swoim świecie. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, rzecz jest dalej. No i właściwie jaka jest odpowiedź Chrystusa? Nie samym, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Więc właściwie jego, jego życie, jego w ogóle spełnieniem Chrystusa jest to, co odbiera od Boga. W tym budowaniu królestwa. Diabeł chce, żeby, żebyśmy mieli spełnienie w rzeczach tych materialnych. Na przykład jak nieraz mówię na ewangelizacji, yy, dojdziesz do miejsca, w którym na przykład finansowo, nie? Masz ten samochód, masz dom, zapewniasz sobie jakiś byt, jest wszystko ok, nie? Bo ja na przykład teraz widzę, że ja swoje talenty najpierw w świecie używałem do tego, żeby gromadzić, nie? Tylko że ja nieraz mówię na ewangelizacji, nie? Okej, mam nowy samochód, tydzień i jakoś ta... Zbierałem dziesięć lat, po tygodniu już mnie nie cieszy. <laughs> Na przykład, nie? I, i od, od celu do celu jakiegoś finansowego skaczemy i non-stop nas przekierowywuje na rzeczy, które nie są kompatybilne w ogóle z królestwem. Po prostu to jest tak jakby masz e, łuk, masz naboje, masz karabin, masz naboje i ty zamiast ciąć w cel, tak jakby walić po prostu do, do, w to miejsce, które cel, <laughs> kto uchybia, ten grzeszy, tak? Ale jak wali, zamiast walić w królestwo tymi swoimi talentami, nie? To on ci wystawia po bokach gdzieś tam jakieś takie puste rzeczy, które tobie nic nie dadzą. Ale to wow, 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 tu strzelę, tu strzelę, tu strzelę, tu strzelę, tu strzelę. Mija pięćdziesiąt lat i ty nic w tym życiu nie osiągnąłeś, tak naprawdę. Bo to wszystko, co osiągnąłeś, w ogóle nie daje ci żadnego spełnienia. To w ogóle nie, nie daje ci nic tak naprawdę, nie?
Więc czym żyje człowiek? No słowem. A czym jest słowo? W ogóle królestwo jest słowem, Chrystus jest słowem. Jeżeli żyjesz królestwem, to cokolwiek w ogóle ty robisz w królestwie, ty się na każdym pułapie, w każdej chwili czujesz w ogóle spełniony, nakarmiony. Ja na przykład po uwielbieniu się czuję nakarmiony. Ja nie wiem, po tym co teraz mówię, ja, się, ja mówię i się karmię automatycznie. W ogóle nie wiem, jestem, modlę się i się karmię. I non stop jestem taki, że jeżeli głód jest, nie, no to, no to od razu tak jakby w ogóle przekierowuję swoje, swoje myśli, bo czegoś mi brakuje, <laughs> mówię, przekierowuję swoje myśli i już w ogóle jestem nakarmiony i po to, żeby... I, i już mogę o tym mówić, w ogóle mogę to z siebie wydawać. W ogóle też taki, to co czułem dzisiaj też na uwielbieniu, to to jest to właśnie, no czym jest dawanie w ogóle swego ciała na ofiarę? No to to jest w ogóle to, że Chrystus, który jest w tobie, on jest przez to ciało w ogóle, wiecie, manifestowany, nie? I teraz druga rzecz. Pierwsza jest właśnie gonienie za tymi rzeczami materialnymi. Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego i postawił go na szczycie świątyni. I rzekł mu, jeśli jesteś synem Bożym, rzuć się w dół. Napisano bowiem, w ogóle Jezus idzie na, Jezus idzie na pustynię. Diabeł czai, kim on jest. Jezus gdzieś tam zdobywał objawienie, kim jest, a diabeł mu, jeśli jesteś synem Bożym. Przecież Jezus nigdzie wcześniej o tym nie mówił. Ja nie mówię, że anioł tam Marii, Marii nie, nie mówił o niektórych rzeczach, ale diabeł wie, jaki ty masz potencjał, bo on ciebie widzi w duchu. Więc zazwyczaj te rzeczy są związane z tym, ja kiedyś słyszałem takie, e, czytałem taką książkę i tam było fajnie to zobrazowane, ja nie wiem, czy tak jest faktycznie, ale tam było coś takiego zobrazowanego, że facet widział aniołów przy porodzie swojej żony. Żona urodziła dziecko i on miał wizję wtedy, że wtedy, kiedy ona urodziła, przyszli aniołowie i oni wyciągali zwój i wyczytywali uwarunkowania tego dziecka, tak jakby te tak zwane te powołanie, tak jakby to, to, to kim, kim on tak w, w tym duchu w ogóle, jak on jest ukształtowany w tym duchu. I jednocześnie byli przy tym yy, zbuntowane anioły i też to zapisywali. Napisano bowiem aniołom swoim przykaże o tobie, abyś nie zranił o, ka- o kamień nogi swojej. Jezus mu rzekł, napisane jest również, nie będziesz kusił Pana Boga swego.
Jezus wie, kim jest. Temu nawet powiedział, jesteś Synem Bożym, tak? Ty wiesz, kim jesteś. Ty wiesz, co masz do zrobienia. To jest kolejna rzecz. Jak już wiesz, kim jesteś, to wiesz, co masz do zrobienia. I teraz Jezus wie, bo było wyprorokowane, że ma zawisnąć na, na, na drzewie. Tak? Ma iść na krzyż. I przecież jest napisane, że jeśli skoczysz ze świątyni, to aniołowie cię wezmą i poniosą, żebyś nie uraził. Mógłby skoczyć? Mógłby skoczyć. Ale co wtedy? Być może by go ponieśli i nic by się nie stało, ale nie byłoby to kompatybilne z jego powołaniem. Po pierwsze. Wiele rzeczy możemy mieć w swoim życiu, które są być może święte, które znajdziemy fragment w piśmie nawet, żeby to zrobić, ale to nie jest nasze powołanie. To nie jest, to nie jest miejsce, do którego nasze talenty nas ciągną. No, jeżeli na przykład człowiek ma utalentowania i uwarunkowania do tego, żeby być pasterzem, tak? I, i on idzie, bo znalazł, idźcie i głoście wszystkim narodom, i on idzie i teraz ma misję międzynarodową, jeździć po krajach i głosić Ewangelię i nikt się nie zatrzymuje, to się mija trochę ze swoimi talentami. No ale przecież jest napisane. No jest napisane. Ale ty już wiesz, co jest twoje. Wiesz, co masz teraz robić w ogóle. Ty czujesz sobie, tak? Jeżeli tego nie robisz i nawet ktoś ci przyjdzie, prorok, albo przeczytasz i powie, że ty masz teraz to, to i to robić, to jest atak diabelski na ciebie, bo ty wiesz, co masz robić. Musisz być skupiony na zadaniu. Tak by na tym, co ty wiesz już o sobie, jaka jest twoja tożsamość i w związku z tym, co masz robić. No bo to albo szatan cię zaprząga do roboty, albo jednak jesteś jednak zgodny z Chrystusem. Albo oddałeś mu panowanie, albo oddajesz szatanowi panowanie. I on takim, jakim jesteś, cię zapędzi do roboty. Kolejna rzecz. Znowu go wziął diabeł, czyli no wracając do tego drugiego. Co to jest? To jest głupota. To jest zwiedzenie, które mija się z twoim powołaniem. Mądrość jest to, że masz objawienie i zaczynasz to prowadzić, wprowadzać życie. Słowo zaczynasz wprowadzać życie. To jest mądrość. To jest człowiek w ogóle, który nabywa mądrości. A głupotą jest folgowanie to sobie gdzieś tam na lewo i prawo i w sumie dawanie się pod dyktando diabłu. Tak prawdę mówiąc. I, i, i to doprowadza do chaosu. Bo ty nie jesteś zgodny ze sobą wewnętrznie. Yy, I trzecią rzeczą jest, Kiedy ty odkrywasz, a przeczytam. Znowu wziął go diabeł na bardzo wysoką górę i pokazał mu wszystkie królestwa świata i, i chwałę ich. I rzekł mu, to wszystko dam ci, jeśli upadniesz i złożysz mi pokłon. Wtedy rzekł mu Jezus, idź precz, szatanie, albowiem napisano Panu Bogu swojemu pokłon oddawać i tylko Jemu służyć będziesz. Kiedy my nabywamy objawienia odnośnie swojej tożsamości, kiedy my w ogóle zaczynamy chodzić w tym, naturalne jest to, że skoro praktykujemy słowo, nabywamy autorytetu i władzy. Każdy człowiek jest powołany do władzy. Każdy człowiek, który rodzi się na nowo, on ma władzę. Im bardziej nim zaczyna od tych małych rzeczy i zaczyna w nich kroczyć, on zdobywa tej władzy coraz to, coraz to więcej. To nie chodzi o to, że on teraz napycha się tą władzą, ale ze względu na to, że on chodzi w prawidłach Bożych, że on realizuje swoje powołanie, ma coraz to większy wpływ. On po prostu ma ten wpływ. Jeżeli jest pasterz, tak, i on chodzi w swoim powołaniu, to tych ludzi jest coraz to więcej. I w związku z tym ma coraz to większy wpływ na ludzi. Yy, tylko że on ma w związku z tym też talenty i obdarowanie. I teraz taki na przykład pasterz, czy tam ewangelista może używać tego wpływu i tej władzy do tego, żeby zyskiwać yy, świat. Po prostu. Jakkolwiek świat ludzi, ich, nie wiem, zaufa- nie chodzi nawet o zaufanie, ale ich, ich chwałę wynikającą ze świata, ich przychylność. Yy, może wywierać wpływ po prostu na to, żeby mieć zysk na tej ziemi, a nie zysk w królestwie. Dajmy na to jest ewangelista i co? Zazwyczaj ewangelista to jest człowiek, który jest wiarygodny. Jest to człowiek, którego jak mówi, to ma takie talenty, które są związane z, z tym, że on mówi i go się chce słuchać jakkolwiek. Po prostu po prostu ma takie, nie, brakuje mi słowa, ale że przekonuje ludzi do siebie. No i faktycznie ten człowiek, który przekonuje ludzi do siebie, może naprawdę budować tą władzę i może tym, tym wszystkim wprowadzać na przykład, zamiast na przykład budować kościół, nie, no to na przykład korporację zbuduje. I co? Będzie okej. Zauważcie, że te wszystkie rzeczy, znaczy będzie okej, no w jego życiu nie będzie okej, ale też idzie tymi wszystkimi, swoją osobowością, swoją tożsamością wejść w rzeczy, które są rzeczami tego świata. Po co? Żeby zyskiwać na tym świecie. Zyskiwać i materialność, zyskiwać yy, w ogóle wejść, wejść w jakiś chaos, który jest związany z zagubieniem, zagubieniem w ogóle i gdzieś nagle z łuskami, jeśli chodzi o swoją tożsamość, i wejść w rzeczy, które, które zyskują tak jakby przychylność w ogóle świata do tego No bo co? No bo się nie spokutowało ze, ze, ze swojego starego życia i w sumie jest odrzucenia. Ale miesza z tym. Chcę, bo, bo to już jest kwestia związana z indywidualnym przerabianiem tematów. Ja chcę, żebyśmy tylko mieli w tym momencie, w którym e, teraz już jest ten czas, albo przez, i przez najbliższe tygodnie, kiedy my tak będzie nam się układało w głowie, w którą stronę idziemy naszym życiem, to żeby też widzieć te rzeczy, o których ja teraz mówię. Czy czasami te talenty, które my mamy, one nie są głównie inwestowane, w ogóle skupienie na nim i główny motyw, czy fundament w ogóle na, nasze praktykowania i używania ich nie jest w tym, żeby zyskiwać w świecie. Bo słowo mówi i jest napisane, że szukajcie królestwa, a wszystko inne będzie wam dodane. I chcę, żeby wszelki lęk, który mamy w związku z tym zainwestowaniem siebie w królestwo, że coś stracimy w świecie, albo że nam nie wystarczy czegoś w świecie, żeby on odszedł od nas. Po prostu. Że na przykład, nie wiem, poświęcę się na przykład na organy, to stracę relację z żoną. Że na przykład, yy, nie wiem, będę teraz łożył na królestwo, tak to mi braknie. Że yy, będę wychodził na ewangelizację, uzdrawiał ludzi, a, a na przykład, nie wiem, yy, nie mam mocy, bo to też takie przychodzą rzeczy, że nie mam mocy, żeby uzdrowić własne dzieci, czy uzdrowić własne, yy, tych, którzy z siebie w ogóle, nie? To, to też są te rzeczy. Nie, ty inwestujesz swoją osobowością, swoim charakterem, w ogóle tym, jak cię Bóg stworzył w szerzenie królestwa. I oczywiście to się zaczyna, można powiedzieć, to się zaczyna od mojej rodziny. Jak ty widzisz szerzenie królestwa? Zadaj sobie pytanie, czy twoje ukierunkowanie jest, jest skierowanie się na to, żeby manifestować Królestwo Boże na ziemi, tak? Jeżeli zadasz sobie takie pytanie, że, że chcesz manifestować Królestwo Boże na ziemi, no to, sobie, to od razu sobie odpowiadasz na pytanie, jak chcesz je manifestować. I tu nie ma jakiejś, że tak powiem, na ulicę, tu nie ma, tu nie ma to, tu nie ma tamto. To zadaj sobie pytanie, jak ty chcesz manifestować, bo zadając sobie pytanie, jak ty chcesz manifestować te królestwo na ziemi, odpowiadasz sobie na pytanie, jakie masz talenty, jakie masz umiejętności. Jeżeli ty na przykład jesteś ukierunkowany na to, ja ten przykład Dawidowi pokazałem, jeżeli twoim skupieniem jest na to, żeby wyciąć las jakiś, nie? Po prostu potrzebujesz drzewa i, i chcesz wyciąć las, nie? Zadajesz sobie pytanie, dobra, jak mam to zrobić? Coś ci przychodzi na myśl, coś ci przychodzi na myśl w tym momencie, nie? I to, co ci przychodzi na myśl, to jest twoja umiejętność. Bo jeżeli ci przyjdzie na myśl, że masz kupić piłę i to wyciąć, to masz umiejętność do używania piły. Jeżeli ci przyjdzie na myśl, nie, że spalinową musisz kupić, to masz umiejętność do używania spalinowej. To są, to są twoje umiejętności, to są twoje talenty, bo, bo to jest twoje miejsce wiary, twojej pewności. Ty wiesz, że wytniesz ten las, jak sobie kupisz piłę spalinową i zaczniesz to robić. Ty wiesz, że na przykład atmosfera na uwielbieniu się zmieni, kiedy zrobisz to, to i to. I to są twoje umiejętności. Zadaj sobie pytanie, co chcesz zrobić. Zadaj sobie pytanie teraz, jak chcesz to zrobić? I, to, i tu ci pokazują się twoje talenty, twoje umiejętności.
I w sumie tym chciałbym zakończyć.